Siemka, witam was w kolejnym odcinku Skyrim, w którym to nie będziemy już w Morrowindzie. Przynajmniej dzisiaj.
Heard they're reforming the Dawn Guard. Vampire hunters or something. In the old fort near Riften. Might consider joining up myself.
Świetnie. Dowiedziałem się od strażnika o jakichś obrońcach świtu, wow. Fajna sprawa, że tak losowo możemy spotkać takiego strażnika i dowiedzieć się wielu ciekawostek. O, ja bym tu sobie zwiedził miasto, chociaż tak naprawdę nie mam co do roboty, jeżeli chodzi o mój oręż. No to może przejrzę sobie... Nie, nie, żadnego smoczego dziegcia. E, może właściwie ten róg Jurgena Wiatrowładnego. To by nie było całkiem głupie. Nie mam medykamentów w ogóle, totalnie jestem ich pozbawiony. O, tutaj jeszcze sobie łososia wezmę. Ło, nie ten przycisk, nie ten przycisk. Ajajajajaj. Ja ich nie będę sobie teraz zjadał, ale je spreparuję. Tam chyba soli do nich potrzeba było, żeby zrobić z nich tam steka, czy nie wiem, no. Coś z nich zrobię, żeby mnie lepiej leczyło.
Hey, watch it.
Masz jakiś problem? O fuck, teraz mi się jeszcze zapisuje. O, teraz, tak, teraz pokaż mi to na mapie, dziadostwo. Całkiem to daleko. No to tak, lecimy do Morthal. W tym odcinku tak bez pieprzenia, bo widzę, że bawiłem się, bawiłem się w tych dwóch poprzednich i... No, no gówno z tego było, gówno z tego było. Po co mi... Pochodnia w dzień, dobra. Jest ładna pogoda, jest fajnie, jest tak jak mi się podoba. I nie piździ, nie piździ, nie pada ani nic. Oj, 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 oj. Kondycja siada, kondycja siada. A to co? Mhm. To jest jakiś... Aha, to jest do cięcia drewna, dobra. Nie połapałem się. O, fuck. Kolejny smok, kolejny smok. Gdzieś tu jest, gdzieś tu jest. Tam jest dziad. Nowy zapis, tak w razie czego.
Fuck, jak ja strzelam? Ej, ciężko się tu strzela w wodzie, powiem wam szczerze. To nie jest mądra decyzja robi, robić coś takiego. O, teraz zbiera swój... O, fuck. Ja też dostałem. Nie wiem, czy od smoka, czy ze strzały. Pewnie Lidia mnie pieprznęła. Nie wiem, nieważne. Dużo damażu mi to nie zadało. Wow! Muszę wgrać w końcu to Run for Your Lives. Nie wiem, czy ja mam to wgrane. Oho, ho. Chodź tu, cebulasty smoku. Gdzie ta paskuda? Chodź tu. O, o, ten podkład chce. Dokładnie to, dokładnie, kurde to. Ej, serio, chyba tak przycisnę teraz ostro w ten łuk, bo mieczami dosyć daje radę. Ah! I kill you, motherfucker! Ej, czemu mnie bijesz?
You have crimes against Skyrim and her people.
Ojej, ej.
Your defense.
No dobra, masz grzywnę.
Human. Now, come along with us. We'll take any stolen.
Ej, co ja ukradłem?
Be free to go. After.
Kurwa, ej, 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 what the fuck is that? Chyba życie tego smoka. Weź mnie w dupę pocałuj. Kurwa, ja chcę smoczy... Mm. Jebany strażnik, ty skurwysynu. Żeby ci smród dupę rozerwał. Nie, przepraszam was. Ale mnie tu prawo denerwuje. Karają mnie za nie wiem. Dobra, już wiem, gdzie to jest. Mam nadzieję, tak, truchło tam siedzi.
Like the ancient legends. Dragonborn.
No dobra, dobra, już mnie znacie. Ma granat? Smocze kości? No fajnie. Stalowe strzały, oczywiście wiadomo od kogo. A, no i żelazne strzały.
You... you took its very soul.
Chodź tu, moja droga.
I am sworn to carry your burdens.
Hmm. O cholera, gdzie to jest? Ba- bardzo śmieszna sprawa. Ej, serio.
Dobra. Niby jest dobrze, ale, ale jest do dupy.
You lead, I'll follow.
To teraz tak, teraz zdobyłem sporo jakichś dziadostw. Do Lorgena i Jani.
Be careful.
No co ty na mnie japę drzesz, paskudo? O, znajdźmy jakiś sklep, bo widzę, że jestem obładowany, ona też jest obładowana. Opierniczę to, co jest nie, niepotrzebne. Ajajajajaj. Wciąłem się tutaj. Co ja mam zrobić? Wiecie co? No i chuj, co ja sobie teraz zrobię? No ja pierdolę, ty. Okej, wracam po przerwie, gdzie wcięło mi postać. To już chyba trzecia próba, jak próbowałem zajebać tą paskudę w ten sposób, żeby nie atakowali mnie mieszkańcy, ponieważ debile stoją naokoło i dostawali krzykiem w mordę.
I've got your back.
Bez moda Run for Your Lives chyba nie wytrzymam psychicznie walk ze smokami, ponieważ no... Walka walką, ale atakują mnie mieszkańcy bez powodu.
I am sworn to carry your burdens.
Dobra. Zanim tu się zjawią inni. Bo pewnie będą mnie gonili za nagrodą, a tego nie chcę płacić. Dobra. Tyle gunwa. No, buty kultysty. Jakiś medalion. Po co mi jakiś medalion, ty? Przecież to jest bez sensu. Oho, bardzo śmieszne. Ty, no ej, what the fuck is that?
You lead, I'll follow.
It can't be. You... you took its very soul.
Świetnie. Dobra. Muszę coś wywalić. O, fuck. No tu mi nic nie... Nie, tu mam dużo tych składników, które nie są potrzebne. O fuck, to będzie długie, to naprawdę będzie długie.
Jak go tu nie będzie, to może mu coś ukradnę, ale to jest troszkę mijające się z celem. Nie, jest, jest, nie ma co. A nie, to jest jakaś laska.
Please don't mind Yorick. My brother is sensitive. We were taking... Are you heading to Whiterun? Could you take this letter to the pre... Thank you. I don't... Someday I'll be Jarl.
Dobra, fajnie.
Mother reminds me often.
Wiecie co, żeby nie przedłużać, po prostu to wywalę. Ja sobie dużo znajdę tych smoczych kości, bo widzę, że one są częste. Ale nie mam, kurde, czasu na łażenie za jakimś dziadostwem, no nie mam czasu. Po co mi jest łopata? Po co mi takie gówno? Jeszcze zobaczę. Szmata kultysty. No i nic to nie waży. Fuck. Eee, co mi tutaj najlepiej daje? O, chyba ten pierścień pomniejszego giermka. Orkowy miecz płomieni, siekiera drwala. O, i patrzcie. Waży po prostu masę. To jest jakaś masakra. O, to nic nie waży. Fuck, może, może smoczą kość po prostu. No może smoczą kość. Mhm. Dwie wystarczyły.
I hope I can help the people of Morthal live
Dobra. Posypało się tu dziadostwo, a Lidia mnie nie chce wypuścić. Chciałem na nią krzyknąć, ale nie, no odpuszczę dziewczynie. To tak. Jako że wiem, gdzie w mojej, jakby tak powiedzieć, miastku docelowym, gdzie mieszkam, wiem, gdzie sprzedać, udam się tam, bo tu nie chcę błądzić tak bez sensu. No to pobiegnę tutaj, opierdzielę co mam opierdzielić. No i wracam do Morthal, biegnę na misję. Kiedyś w końcu musiałem to zrobić. Ale to chyba ostatni raz, kiedy będę nagrywał takie wypady. Nie, no w sumie to dobra, jak nagrywać to wszystko. O, fuck. Zamknęli. No właśnie, tego się bałem.
Okej. Okay. Jeszcze jest zamknięte. A tej pani stąd nie widzę. Aha, tu jest przetapiarka w ogóle. Tam piec hutniczy, jak kto woli w sumie. No. War Maidens jest już dostępne.
Welcome to War. We've got small weapons, the finest weapons and armor.
Świetnie, dobra, żeby nie walnąć gafy, oczywiście musimy zamienić miejscami. No i tak, po co mi kozia skóra, po co mi lisia skóra? Serio, to mi nie jest potrzebne. Niedźwiedzia. Skóra koteła. No, grosz do grosza w końcu zbieram sobie na ten dom. Oj, tutaj widzicie, ja mu za, za wiele nie sprzedam. To jest mój ból, to jest mój kurde ból. Lniane szmaty.
Good doing business with you.
I'm right behind you. How can I serve you, my Thane?
Masz mi dobrze służyć. O, buty kultysty. Okuta żelazna tarcza, Skamsbra. Wow. Ta tych lnianych szmat ma. Aż wszystkie opchnę. Sztabki sobie zostawię. Skórę wezmę. Piła, po cholerę mi piła. Talerz też po co to komu. Puchar, mm, miotła. Nie, miotła. Jej jest akurat niepotrzebna. O, kozia skóra. Hmm, nie, to zostawię.
Lead on.
Prowadź.
You look like most of our the finest weapons and armor.
No to tak. Tych lnianych szmat miałem opchnąć osiemnaście. No tyle zarobiłem, po prostu masakra. No, nie powiem, trochę się tego pozbyłem.
Until next time.
Tutaj trochę poodwiedzać sklepy muszę, bo mam różnego towaru multum.
Oh. What? Whoa!
Zejdź z drogi, dziadek. Coś upadło. Aha, dobra, klocek drewna.
What's wrong with Skyrim these days?
Jest jakiś sklep taki...
Obsessed with death.
Nie, nie kocioł Arkadii. Bertol's General Goods. Może tutaj to opchnę.
Let me know if you see anything you like.
Imp- Some may call this junk. Me, I call them treasure.
O, pięknie i widzicie. W sumie to... Po co mi to wszystko? O, księgę czaru sobie zostawię. Nie, w sumie to książki mi, niech mi zostaną, będzie lepiej. No to tak. Mm. Nie, to mi za wiele nie waży. Cholera. Co mi tyle wadzi? Tak, buty kultysty. Diademik. Naszyjniki. Cyckonosz. Pierścionki. Okej, no, już troszkę hajsu wpadło. Tych ametystów tak z pięć opchnę. Fuck. Co za bieda, co za bieda. O, retoryka wzrasta, proszę bardzo. No nie... Nie mam pomysłu. Ludzkie mięso, ludzkie mięso. Może ja tego nie będę nikomu pokazywał. No dobra, biegniemy szybko do zadania. Rozpocznę je w końcu, bo tak się wlekę z tym jak nie wiem co. A nie, to nie jest daleko od białej grani. Okej, pójdę nocą. Hmm. Ile to jest... O, kawałek stąd. Nie ma co. Kuń by się przydał. Kuń by się naprawdę mocno tutaj przydał. Jestem ciekaw, co spotkam po drodze. Muszę chyba przyinwestować dosyć w broń oburęczną teraz. O, tam truchło tego smoka ładnie sobie leży. Jak przyinwestuję w tą broń, ją dosyć rozwinę, to wtedy wezmę się za kowalstwo i łuk. No i chyba to będzie mądry wybór. Będę miał lepsze pancerze i... O, niepokoi mnie stąd tak. Będę miał mocne pancerze i w końcu tak łuk będzie dobrze rozwinięty. O, bagienna grzybnia. Jestem w ogóle na bagnach.
I'm right behind you.
Kobieto, do kuchni.
Let's get going then.
A tej grzybni tu jest. W końcu będę musiał...
Shit.
No co, co? Ona nas zrzędzi. O kurde. Dużo tego, bardzo dużo. Sądzę, że będę jej potrzebował kiedyś. Nie wiem, po co mi takie coś, ale to... Kiedyś tam pobawię się w alchemię. O, proszę bardzo. Jacyś przeciwnicy. Pająki śnieżne. No i widzicie. Granat w pająku? Jeb z dziada! A, okej. To był epicki finisher na pająku. Śnieżny jad. A co jest też śnieżny jad? Myślałem, że tu jest jakieś wejście. Coś tam się świeci, patrzcie. Albo coś chce mnie zwabić i myśli, że jestem bezbronny. Albo jakaś roślinka. O, roślinka. To to wydaje takie niemiłe dźwięki. Patrzcie, ile tu ziół. O. Wo, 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 wo. O cholera. Ej, gdzie ona krzyczy? Patrzcie. Śmieszna sprawa. Aha, ona tak dziwnie stanęła. O, już trzeba się leczyć, już trzeba się leczyć. Ledwo co z nimi zacząłem walczyć. Najbardziej to ci magowie denerwują, dobra. Lewak zmasakrowany. O Boże, to nie był mag. To było, nie wiem co to było. Coś się spaliło. I to w trzy dupy. Nie, aha, niedoświadczony nekromanta. On coś chyba przyzwał. Nie. Pokiego mi takie dziadostwo. Patrzcie. Pochodnik? Ja myślałem, że to po prostu świetnik. E, świetlik. Jest obóz. O ludzie, znowu podziemia z drogrami. To jest w tej grze po prostu element, którego ominąć się nie da. Coś tu jest zmasakrowanego. To chyba zwłoki. O, zimnioki, jak fajnie. Przeszukaj worek. Kapusta, jeszcze lepiej. Śnieżynki, nie wiem co to są śnieżynki. Skuma? Może jakiś narkotyk? Albo alkohol.
Całkiem ładny topór. Dam go Lidii. Lidia, parówo z uszami.
I got your back. How can I serve you, my Thane?
Nie, to moja broń ma być, dobra. E, masz tutaj.
You lead, I'll follow.
Ale trzyma miecza, trzyma miecza skubana. Nie, łopaty nie potrzebuję. O, jeszcze tam jest woreczek. I to duży, ale cztery kapusty tylko. No to lipa, lipa. Ale tu masakra. Wszędzie walają się trupy. O, już widzę jakiegoś. Drugi. Trzeci. Ile ich tu jest? Wyczuwam epicką masakrę.
Thralls of yours are slower than Argonians in a blizzard.
O, fuck. Coś mi to skradanie dzisiaj nie wychodzi. O, twardy! Czemu to jest skurczysyn? Oni są chyba opętani. Chyba tak, chyba tak. W ogóle widzę, że tu dużo nekromantów się czai. O ty gnoju. Wiecie co? Bez zbędnego pieprzenia się. Bo ten zbir mi dużo kroi, ale zniknął. Aha, dobra. To jakaś magia jest. Dobra, miałem strzałę w łokciu, ale już tak się goję, że mi sama zniknęła. Heheszki. O, pięknie. No super, po prostu. Co my tu jeszcze mamy? Tykwa. Żelaznego miecza nie potrzebuję. Krwawiąca korona. Ale dziwne zielsko. Mam jakieś umiejętności do rozwinięcia, czy wszystko rozdałem? Chyba wszystko rozdałem. Dobra. Niedoświadczony przywoływacz. Czyżby ktoś się tu w Goecję bawił? Ojojoj. Tam się ktoś wyżyna w ogóle. A, drogry ich dopadły.
Może ja za wcześnie tego krzyku używam. Gnoju, zasrany. Lidia coś tam krzyczy, a ja jej wcale nie słucham. Chyba na nich wrzuca. Uczeń ognistego maga. Oni mają zawsze tyle tych pięknych klejnocików. O, ktoś ma tu diadem. To się opierdzieli za ładną sumkę. Put some torches, put some torches. O, urny. No okej, dziękuję bardzo, do zobaczenia w następnym odcinku.